Najebany pójdzie do twojej matki i zrobię kurwa hulanki.
Stary.
Pelus pisze na tablicy, rucham kurwy z okolicy. Siedzi Pelus na jabłoni, Kasie w dupę dziś pierdoli. Lecą ptaki, lecą drzewa, Muflus proszę zrób co trzeba.
Kurwa, rankedy, czas start.
Chodź tu, cwelaczku w V Z-cie, pajacu, uszaka się boisz, cwelu?
Nikier.
Cwelu? No chodź tu!
Ebra ogłuszyłem, kurwa panie.
Ha, kurwa! Madafaka! Hasta la vista mañana. A, zabił mnie! Uuu. Jestem głupi.
Kurwa, powiem wam, że zagrałem pięć bitew i tylko raz utraciłem chevron i w sumie ani jednego nie zyskałem.
Odbyłem się właśnie hitem od dolnej płyty V Z.
Bo jesteś specjalny.
E, ej, a wiesz kto? Wiesz, wiesz kto? Wiesz kto pytał?
Mój stary!
Je oho, je o o lepla o o u jej.
Dobra.
Ej, chłopaki, Plicha przestał się odklejać i zaczął grać.
Tak?
<laughs> Koniec żartu.
O. <laughs> Tak, akurat był wybitny dowcip.
Ha, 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 śmiejmy się razem, ha, ha.
O, ale
Ale powiedział.
Jebane kurwa kran pedały, nie? Pierdolę, ale mnie teraz kurwa kurwy jebane wkurwiły. Dwa kran pedały się rozlały, nie? Tak trzymały się za kutasa i dwa się na mnie rozlały, dały mi po dwie pestki i chuj mam loła, nie? Kurwa! No zostaw mnie!
To był dobry beat.
No zostaw mnie, no!
Ten trzeci, nie, ten drugi etap i trzeci ten. Co?
Tak, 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 jeszcze raz, jeszcze raz.
Drugi etap i trzeci ten punkcik, ten szewronowy, co jak wbijasz szewrony, to se go wbijasz, nie? Co?
Ładnie, przecież się do mikrofonu jeszcze raz. Halo, halo, zgłoś się.
Ty.
Ten kurwa drugi etap, nie? Co masz drugą dywizję i potem w tej dywizji masz te punkty i te punkty zdobywasz i masz kolejne etapy, to ja mam trzeci.
Ej, chłopaki.
Teraz może?
Kurwa, druga dywizja, trzeci etap, trzy szewrony!
Bez odbioru.
Powiedział.
Pedał jebany ma fokus na mnie, kurwa! Ale mnie wkurwiałem te dzisiaj rankingów.
Gaśnie, gaśnie jak to jest ten, to jest ten król Julian.
Twój stary, kurwa. No nie da się, kurwa, dzisiaj grać, ja pierdolę! Kolejna bitwa z rzędu, w pizdę.
Potwierdzam.
Kurwo jeba...
Mamo, to było na żarty!
Logi!